Cześć, jestem Kamil. Pytacie, jaki mam styl, więc akurat dobrze trafiliście, bo dzisiaj mam sobie koszulę. Koszulę bardzo lubię i polecam nosić. To, to akurat jest z sklepu Pull and Bear. Um, lubię wyglądać elegancko, więc noszę koszulę, ale żeby nie, nie przesadzać zbędnie, urozmaicam mm, swój, swój ubiór elementami drobniejszymi. Dzisiaj na przykład dobrze trafiliście też, bo mam e, znalezione gdzieś tam podczas jednej z podróży po sklepach plakietki z, ze sklepu obuwniczego. Oprócz tego mam buty z Bershki, znalezione oczywiście na przecenie. Najlepsze są zakupy na przecenie. Spodnie też są z Bershki. Pasek mam przesunięty w lewo dla urozmaicenia również. Zegarek marki Bisset i mój ulubiony krawat po tacie trzydziestoletni. Takie rzeczy fajnie znaleźć w szafie. Moim zdaniem, jeśli chodzi o sposób ubierania się polskich dziewczyn, nie jest źle. Zwłaszcza jeżeli rozejrzymy się w, powiedzmy, subkulturach, które nie są jakoś tam bardzo, nie wiem, komercyjne, popularne, proste. Jest dobrze, jest dobrze.